Cześć, tu Maciej z Starego Dobrego Retro. Dzisiaj dwa słowa o festiwalu gier i popkultury Pixel Heaven 2025, który odbywał się w miniony weekend w Warszawie. Jego lokalizacja w tym roku to szkoła filmowa. Nie jest to pierwszy raz, kiedy w tej szkole odbywa się festiwal. Zaletą na pewno tego miejsca, czy tej szkoły jest to, że obok jest kino Elektronik. Dzięki temu prelekcje odbywają się naprawdę w fajnych warunkach, bo mamy salę kinową całkiem sporo, można sobie wygodnie usiąść, mamy scenę z dobrym nagłośnieniem i sporo miejsca, także to na pewno jest na plus, jeżeli chodzi o organizację festiwali w tym miejscu. Porównując do festiwalu z zeszłego roku, który odbywał się w zajezdni autobusowej, to wydaje mi się, że jest on mniejszy, w sensie powierzchniowo. Jednak zajezdnia to chyba troszkę większy obiekt, ale możliwe, że to jest też takie wrażenie, bo w szkole filmowej mamy ten hall i dwa piętra z salami dookoła tego hallu, więc wrażenie może być mylne, ale no, tak mniej więcej to z naszej strony to się odbywało. A kto pojechał od nas? No, pojechałem ja i Przemek, który jest też tutaj współzałożycielem tego muzeum i współwłaścicielem eksponatów, które się znajdują. Ja na Pixel, czy na Pixel byliśmy już piąty albo szósty raz. Jeździmy od kilku lat regularnie. No, zeszłoroczna edycja była kulawa i tam wszyscy o tym wiedzą. Nie będę się tutaj rozpowiadał. My akurat mieliśmy w zeszłym roku to szczęście, że byliśmy bodajże koło godziny 11 i dosłownie weszliśmy na pół godziny na festiwal, na pół godziny, zanim się zaczęły te problemy z wejściem, tak? Czyli tam kilkugodzinne oczekiwanie na to, żeby wejść na teren festiwalu. W tym roku tego nie było, oczywiście ochrona była, natomiast tak chyba powinno wyglądać, czyli ochrona była mocno przeźroczysta, pilnowali porządku, ale nie było tutaj żadnego limitu odnośnie uczestników, tak, wpuszczania i tak dalej. Może tam w zeszłym roku był jakiś też taki mocny formalizm, żeby tego jakoś mocno pilnować, ale pod tym kątem na pewno tutaj festiwal w tym miejscu jest jakby troszkę lepiej zorganizowany, na pewno dużo lepiej niż w zeszłym roku. Co do samego Do samej tej organizacji czy miejsca, no to tak jak mówiłem, w kinie Elektronik odbywały się prelekcje i tak jak mówiłem, jest to duży plus. Natomiast w szkole filmowej w holu mieściło się kilka, kilkanaście różnych stanowisk. Wydaje mi się, że raczej mniej, tak, raczej były oczywiście tam nowoczesne komputery, to był taki plus, czyli w holu na dole, ale obok też była jakaś sprzedaż mydeł, coś tam bankowego było, więc taki był trochę miks. I dookoła na tych dwóch kondygnacjach, czy na parterze i pierwszym piętrze, w poszczególnych salach odbywały się różnego rodzaju pokazy, można było skorzystać, oczywiście giełda, więc można było skorzystać tutaj z bardzo wielu atrakcji. Tu jeszcze taka ciekawa rzecz, jak sobie zobaczymy na identyfikator, to każdy z uczestników w tym identyfikatorze ma tutaj dobrze znany nam kwiatek, czyli Amiga Forever, czyli klucz licencyjny do edycji, do jakiejś licencji, to akurat na Amigę i na Commodore 64. Amiga Forever już parę lat temu chyba też był taki klucz dawany, tak mi się zdaje przynajmniej, tak to kojarzę, ale bardzo fajny element, jeżeli chodzi o to, żeby każdy to dostał. Oczywiście obowiązkowe, jak dla nas, obowiązkowe było zakupienie koszulki. W tym roku były jakieś po prostu niebieskie z amigową, że tak powiem, Boeingiem, kulą. Jeszcze odnośnie atrakcji, w poszczególnych pomieszczeniach dookoła było tego całkiem sporo. Na pewno dużym, znaczy fajną atrakcją dla nas była wystawa Amig. No, to był naprawdę sztos. Całkiem sporo tych Amig tam było. Amigi 500, 1200, Amiga 1000, 2000, 3000, 4000, więc naprawdę oczy się szeroko otwierały. Można było sobie faktycznie pobawić się tym sprzętem, obejrzeć. Część Amig była pootwierana, więc można było też zobaczyć, jak wygląda w środku. No, fajny, fajny, fajny motyw, fajna wystawa. Oczywiście to odbywało się w ramach, powiedzmy, tego 40-lecia Amigi i w sobotę też była prelekcja związana 40 kroków milowych Amigi, gdzie dwóch panów prelegentów właśnie opowiadało o tej historii Amigi. Także wystawa, szacun naprawdę. Były tam też reamigi, można było zobaczyć powiedzmy takie nowoczesne, nowo wytworzone płyty z przełożonymi komponentami czy układami, między innymi w Amidze 1000 bodajże. Także też fajny element. Na sali też był jeden chyba no, taki biedny Atari ST i kilka Commodore, w tym Commodore 128D. Także na pewno tutaj duży plus. Można było poklikać, pobawić się, zobaczyć, jak to działa. Była też Amiga CDTV, którą byśmy bardzo chcieli mieć tutaj w muzeum. Także fajna sprawa. Oprócz tego na pewno nam się podobała wystawa klawiatur. Takiej właśnie bardziej PC, znaczy PC-owych, ale nie tylko. Ale fajnie, bo klawiatury i z tamtej epoki, ale też tak stylizowane na tą epokę. Takie customowe mocno. Więc naprawdę to było zaskoczenie, że taka wystawa i generalnie można z tą firmą się tam skontaktować i taką klawiaturę sobie zamówić. Co ciekawe, była taka klawiatura, która ważyła z 5 kg. Tam ten, który to prezentował, mówił, że ona jest zrobiona z cynku. Jakaś ręczna robota jakiegoś Amerykanina. Też ciekawa rzecz. A oprócz tego dookoła też było, można było jakieś gadżety, koszulki, kubki, no, komiksy, tego było mnóstwo. Oczywiście powtarzają się wystawcy, tak, między innymi planszówki, tam jest małżeństwo, które to sprzedaje, ono jest co roku. Był też pan, który prezentował Amigę CD32 z kartą TLI Blue Fire 3060, także no też to fajna Amiga, no, procesor Motorola 060, no to już jest power, tak, podłączona oczywiście klawiatura, całość osłonięta taką własną robotą na drukarce 3D osłonką, także bardzo fajny komplet i na przykład Alien Breed 3D, no, dobrze działa na takim sprzęcie. Ja pamiętam, w latach 90. próbowałem to odpalić na Amidze 1200. No i to był taki bardziej slideshow bardziej. Tam miałem bodajże 8 MB RAMu. Udało się to odpalić, ale no, w ograniu to naprawdę w takim miniaturowym okienku można było uzyskać jakąś tam płynność. Także fajny sprzęt. W muzeum też zastanawiałem się nad zakupem właśnie TFA albo 330, albo właśnie 360 do CD32. No, fajny gadżet, zmienia w sumie tą Amigę a la konsolę, zmienia w pełnoprawny komputer, powiedzmy Amigę 1200 z fajnym dopalaczem. Co jeszcze ciekawego? Wydaje się, aha, było jedno pomieszczenie, w którym swój sprzęt mieli koledzy z warszawskiego Muzeum komputerów i gier. Tu też pozdrawiamy. Bardzo fajny set, kilka konsol plus rzutnik na ścianie. Były też leżaki, można było sobie odpocząć, także fajny pomysł. No, oczywiście giełda. Jak jedziemy zawsze na Pixela i zazwyczaj jedziemy właśnie w sobotę i zostajemy do niedzieli, no to giełda czy przeglądanie tych zasobów, które są wystawione, jest jakby taki jeden z głównych elementów tej wizyty. No oczywiście prelekcje, bo prelekcje zawsze są ciekawe. W tym roku mieliśmy 40-lecie Amigi i 40-lecie Atari ST. Swoją drogą ta prezentacja Amigi wydawała mi się dużo lepsza niż prezentacja Atari ST, ale to jest tam powiedzmy, Przemek pewnie myśli odwrotnie. Natomiast giełda. Giełda zawsze to jest, można coś ciekawego znaleźć. W tym roku wydaje mi się, że giełda była jednak troszkę mniejsza, pewnie ze względu, tak mówiłem, że więcej miejsca jest bodajże w zajezdni, ale i tak było kilka stanowisk, gdzie można było kupić coś fajnego z takich właśnie sprzętów retro. Oczywiście wystawcy co roku prawie ci sami, był też Retronix ze swoimi publikacjami, to też jest fajny motyw. Także można było coś ciekawego znaleźć. I też coś ciekawego udało się przywieźć, pewnie też to pokażę. Co jeszcze ciekawego na samym Pixelu, o prelekcjach mówiłem. No, można było też spotkać osobistości. W piątek bodajże był Energik, to akurat nas nie było, natomiast widzieliśmy Borga z Wrocławskiego Muzeum. No jeszcze parę osób z Atari Online, więc no, fajny motyw generalnie, bo to jest festiwal gier i popkultury, ale on się odbywa cyklicznie i faktycznie co roku można spotkać się na chwilę, pogadać z fajnymi osobami z tego światka. Jakoś zdaje się, że raz byliśmy chyba tylko na afterze. Tam się chyba nam nie podobało i tak chyba do tej pory to zostało. Natomiast w ciągu dnia można było też parę słów zamienić z różnymi osobami, więc to jest też na plus. I co ciekawe, na tym festiwalu był Michał Szulc, czyli współtwórca Pistorma. Też można było chwilę pogadać, ale też fajnie opowiadał o tym, fajnie opowiadał o tym, co robił za młodu i generalnie o samym tym Pistormie. Także też osobistość od kilku lat na pewno bardzo, bardzo znana i poważana w tym światku. I tak chyba podsumowując, to jeszcze mi przychodzi do głowy, jeżeli chodzi o ten festiwal, co jeszcze mogło być ciekawego.
Chyba wszystko. To generalnie na plus. Wiem, że niektórzy byli zarażeni po zeszłorocznym, no, w tej wpadce z tą ochroną i dostępem, ale wydaje mi się, że jakoś chyba nie ma się co zbytnio obrażać. I póki jest taki festiwal, a to jest jeden z większych, jeżeli nie największy w Polsce tak organizowany, to warto przyjechać chociażby po to, żeby właśnie sobie posłuchać, obejrzeć, może coś kupić ciekawego. Także to jest na pewno plus. Dobrze, co nam się udało, znaczy co się udało kupić? Polowałem na parę gier, dla każdej z konsol coś chciałem dokupić. Polowałem na parę tytułów, no nie znalazłem akurat tego, czego szukałem, ale tak pokrótce, taka krótka lista tych zakupów. Byliśmy oczywiście w Retronixie i tutaj kupiliśmy reprodukcję. Tutaj mamy Komputer Studio. Powiedzmy, to jest chyba pierwszy numer. To jest jakiś, powiedzmy, późniejszy. Mamy kilka reprodukcji właśnie od Retronixa w muzeum i w sumie dlaczego reprodukcja, a nie oryginały? Oryginały oczywiście też kupujemy. Mamy tutaj całkiem sporą stertę tych oryginałów. Natomiast mi się te reprodukcje podobają. Wiem, że nie każdemu, ale mi się podobają. Reprodukcja to jest coś innego niż reprint, bo jednak reprint to właśnie skanowanie i wydrukowanie tego. Natomiast reprodukcja jest na fajnym takim błyszczącym papierze. Odnowione są też zrzuty ekranu z gier, więc na pewno lepiej na tych reprodukcjach to wygląda. Chociaż Przemek tutaj zarzuca mi, że zarzuca w sumie tym reprodukcjom, że te ekrany, zrzuty ekranów nie są chociażby blurowane, żeby chociaż trochę wyglądały jak na monitorze CRT czy na telewizorze. No ale jak ktoś tam te piksele mu tak mocno wyraziste mu nie przeszkadzają, to myślę, że też mu nie przeszkadza, wydaje mi się, że będzie mu się podobać. Na pewno, nie wiem czy wadą, ale przypuszczam, bo to jest niski nakład, więc nie są to jakby, powiedzmy, tanie rzeczy. Natomiast ja pamiętam ten Komputer Studio jeszcze z dawnych czasów, pamiętam tego pilota i pamiętam właśnie, tu były instrukcje do symulatorów, które graliśmy na Atari, czyli Tomahawk F-15, Submarine Commander. Jest klawiszologia, są opisy, więc tak mi się przypomniało i mówię, no muszę to mieć, w związku z tym to kupiłem. Drugi numer bardziej tak przejrzałem i mi się podobały opisy, jest tu m.in. Elvira, więc całkiem Eye of the Beholder, więc Też na plus. Co jeszcze? Top Secrety. Mamy kilka już Top Secretów oryginałnych. Mamy oryginalne Top Secrety z tamtej epoki, ale mamy też właśnie reprodukcję i tutaj trafił się, znaczy trafił nam się. Mamy tutaj z Comanche między innymi, tutaj, a tutaj mamy ten numer i bardzo fajny. No, musiałem to mieć, tak. <laughs> Czyli Another World. No co, no bardzo fajnie to wygląda, mi się to bardzo podoba. One są takie duże, ale też Top Secret też nie był najmniejszym pismem. Możliwe, że to jest tam centymetr większy niż w oryginale, bo zresztą możemy sobie porównać. Jest Hugo, jest Populus, no fajne, fajne. No, reprodukcje mi się podobają, zawsze warto coś tam dokupić. Także było troszeczkę gazetek z Retronixa. Oprócz tego, co jeszcze? Na Mega Drive'a mamy tutaj Godsy. Bardzo fajna gierka, chyba najlepsza wersja jest jednak na Amizę. No a tu mamy do Sega Mega Drive. Mortal Kombat do Game Boya. No, GoldenEye 007 na Nintendo 64, czyli powiedzmy klasyka i granie po sieci w 4 osoby. Kolejna klasyka, czyli 168 w jednym do Pegasusa. To był zawsze ten cartridge, no trzeba go było mieć wtedy, tak. Także jest i teraz. Co jeszcze ciekawego? O, do cartridge dostaliśmy też takie dyskietki do Commodore 64. Flimpo Quest, no, to wiadomo, to jest przebój. Beyond the Ice Palace, nie wiem, nie grałem w to, ale fajnie, fajne są też te koperty przygotowane. Oczywiście to nie są produkcje, znaczy to nie jest wygląd tych dyskietek powiedzmy z tamtego czasu, ale są zachowane w bardzo fajnym stanie, niebieskie, to też jest plus, także myślę, że będziemy sobie to testować. Tutaj cartridge do Nintendo powiedzmy europejskiego 500 w jednym. No wiadomo, że to nie jest jakiś tam oryginał, ale fajnie mieć taki set, w którym będziemy mieli 500 tytułów na tą konsolę. No i musiał być Saturn. Tu mamy Die Hard Trilogy. To nie jest arcade, tylko właśnie <clears throat> Trilogy. <clears throat> To było, pamiętam, graliśmy to i na Saturnie, i na PlayStation. I szczególnie kojarzę, jak jeździło się taksówką. Taksówką jeździło się po Po Central Parku się jeździło. O. I tam pamiętam taki motyw, jak jeździło się i tam trafił się jakiś przechodzień na maskę, wpadał, to wycieraczki zmywały tą krew i jechało się dalej. Także jest też gra na Saturna. Oczywiście testowałem sobie dzisiaj te wszystkie kartridże. Nie było się bez, jak to zwykle bywa, bez czyszczenia styków, bo to tak nie zawsze, znaczy sprzedający jak pokazują, to tam coś tam przetrą, ale generalnie dobrze jest po takim zakupie zawsze przetrzeć sobie te styki, tak żeby to faktycznie chwytało. Ja akurat mam taki jeden z kolekcjonerów, którego kupowałem sprzęt, dorzucił mi coś takiego, to jest taki właśnie cleaner do różnych powierzchni. Bardzo fajnie się nadaje właśnie do czyszczenia tych styków w kartridżach, żeby to jakoś funkcjonowało. No i tyle. To takie może niezbyt duże zakupy. Nie udało się kupić żadnej konsoli, chociaż po głowie chodził Game Boy Color. Był też Atari Jaguar, ale no nie są to tanie rzeczy, także znaczy by się na pewno przydał. Znaczy Jaguara nigdy, znaczy na Jaguarze oczywiście graliśmy, natomiast w tamtych czasach nigdy, znaczy nikt z nas nie miał Jaguara, ale się o nim czytało i tam faktycznie zawsze ten się kojarzy, powiedzmy Obcy versus Alien versus Predator czy Doom w tych wersjach podobno całkiem nieźle, znaczy graliśmy, całkiem nieźle to wygląda. Fajnie było mieć taką konsolę, ale to jeszcze widocznie sobie musimy troszeczkę poczekać. Także chyba tyle, jeżeli chodzi o tego Pixela. Wydaje mi się, że warto tam być. Co roku ten weekend jest taki właśnie mocno retro, mocno gamingowy. Prelekcje. Jest to też taki oddech od takiego zwykłego życia <laughs> na co dzień. Więc warto tam być i sobie gdzieś tam połazić, pogadać, może coś kupić ciekawego. Także tyle, jeżeli chodzi o taką krótką relację z tego Pixela, który odbywał się w miniony weekend. Także dzięki za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Cześć.